Po stoczeniu walk na arenie i wielu bitwach z bandytami Stachu nie wyszedł do końca bez szwanku. Potrzebował przede wszystkim odpoczynku, ale i też znachora, który opatrzy jego rany. Tak właśnie znikąd pojawił się stary człowiek, który przedstawił się jako Marcel i podczas opatrywania ran Stacha otworzył mu oczy na wszystko. Wiele Stachu nie wiedział. Właściwie nie wiedział nic. O otaczającym go świecie, o bitwach i intrygach, o tym, jak wielka jest kraina i jak wielu władców ma pragnących dominacji. Jednak najważniejsze, co mógł się dowiedzieć, to to, że Mieczysław, który zniszczył w 300 armię 2000 najeźdźców, to jego przodek, pra, pra, pradziad. Stachu wjebał się w konkretny szok, tak, że musiał się napić, średnio wierząc starcowi. Jednak po wydobrzeniu starzec oznajmił, że Stachu będzie potrzebował czasu na naukę handlu, by zdobyć pieniądze na pokrycie żołdu armii i wojny, gdyż każda wojna kosztuje życie i złoto. Mówił, że będzie musiał nauczyć się czytać i pisać oraz wiele więcej, gdyż zamach bandytów najprawdopodobniej nie był przypadkowy, a wkrótce ta historia odsłoni swoje prawdziwe karty. Stachu z rodu Shate De Yabol. Prawdziwa historia. Stachu nie mógł wyjść z podziwu, jak można żyć w takiej niewiedzy. Niewiedzy o otaczającej go krainie, o klanach czy państwach, o tym, jak rozległa jest i jak wielu ludzi ją zamieszkuje. Nie wiedział nawet do tej pory, że pochodzi z Polski, a urodził się we Wrocławiu. Od tej pory zdawał sobie sprawę, że wiedza jest kluczem do władzy i siły. Na samym początku Stachu postanowił skorzystać z rad starca i rozglądać się na rynku. Postanowił troszeczkę pogłębić wiedzę handlu, sprawdzić, jakie są plotki handlowe, gdzie można coś kupić taniej, a gdzie sprzedać tak, aby zarobić na wszystkie swoje potrzeby. Jedną z ważnych decyzji Stacha było udanie się do Opola i wykupienie tam kilku ziem, żeby przynosiły zyski, jak to się mówi, ziemię dźwignią pieniądza. Stachu nie zastanawiał się i wykupił ziem na tyle, na ile było go stać, żeby przynosiły zyski i armia mogła utrzymać się z dochodów, które będzie z nich uzyskiwał. Stachu we Wrocławiu nie znalazł żadnych ciekawych towarów ani plotek handlowych na temat, gdzie można sprzedać je drożej, dlatego postanowił wyruszyć w drogę do Krakowa, gdyż tam może znajdzie jakieś towary, które przyniosłyby mu zyski.
Po dotarciu na miejsce Stachu, rozglądając się wśród wszystkich towarów, zauważył narzędzia, które można kupić i sprzedać w Halych za praktycznie dwukrotnie wyższą cenę. To była okazja, na którą Stachu właśnie czekał. Nie zastanawiając się, zakupił narzędzia, płacąc czystym złotem oraz wyruszył do Halych po to, żeby je sprzedać. Po dotarciu do Halych Stachu wkurwił się niemiłosiernie. Okazało się, że żołnierze niosący narzędzia do sprzedaży pogubili je i Stachu został z niczym. Pieniądze wydane, narzędzi nie ma, no gorzej być już nie mogło. Uwierzcie mi, bardziej wkurwionego Stacha nie widział nikt nigdy, powiedział jeden z żołnierzy. Stachu postanowił wrócić do Krakowa i poszukać innych towarów na rynek, no bo kto miałby się poddać? No przecież nie on. Mawiają, że szczęście nie trwa wiecznie, tak samo jak i pech nie trzyma się człowieka wiecznie. Stachu na rynku znalazł drewno, które mógł zakupić za 6 złotych monet, a sprzedać za ponad 40. Nie zastanawiał się. Wykupił cały zapas i postanowił powrócić do Halnych, by sprzedać je z wielkim zyskiem. Po drodze do Stacha dotarły bardzo smutne wieści. Jedno z królestw, będące częścią Włoch, zostało całkowicie rozbite i zniesione z map tego świata. Niestety, słabi tak kończą. Po dotarciu okazało się, że drewno nie sprzeda się z aż tak wielkim zyskiem, jednak 22 monety względem 6 zapłaconych to i tak bardzo świetny wynik. Stachu mógł triumfować swoją pierwszą udaną transakcję i pierwsze zarobione złote monety. Po drodze Stacha spotkała nagła burza. Musiał zdecydować, czy schronić się w lesie, czy uciekać, czy przejść do przodu, czy co zrobić. Zdecydował, że schowają się w lesie, co skutkowało śmiercią kilku jego żołdaków oraz koni. Z dwojga złego lepiej w tą stronę. Z koni będzie mięso, niestety ludzi nie odzyskał. I tak oto Stachu skupił się chwilowo na handlu, gdyż brzękot świecących złotych monet oczywiście za każdym razem rozświetlała mu poliki. No i tak właśnie handlował tu, tam, Wrocław, Kraków, czasem Warszawa. No i handlował, handlował, aż uzbierał pewną sumę. Dzięki właśnie tym pieniądzom mógł uzupełnić swoje wojsko i zrekrutować nowe jednostki, tak aby w końcu móc dać upust swojej zemście. Od jakiegoś czasu zauważył, że śledzi go mała grupka ludzi. Może to wieśniacy, może to bandyci. Zamierzał to sprawdzić i dogonić w końcu śledzącą go grupę. Okazało się, że są to bandyci, więc Stachu nie zastanawiał się ani chwilę i od razu ruszył do ataku.
Nie było to może taktyczne apogeum, gdyż atakował 5 ludzi 20, ale Stachu nabywał coraz więcej zdolności przywódczych i taktycznych, co skutkowało bardzo szybkim rozprawieniem się z bandytami. Nie było w tym żadnego problemu. Najważniejsze w tym wszystkim było to, że jeden z bandytów rozpoznał Stacha i nawet krzyknął jego imię. Stachu nie zastanawiał się i schwytał go oraz wziął go do niewoli, żeby przesłuchać go na swoich ziemiach opolskich. To tam miał dowiedzieć się czegoś ważnego. Ale zanim to w Halych Stachu spotkał uczonego, który mógł nauczyć go pisać i czytać. Słono musiał za to zapłacić, ale jednak za te pieniądze, które zarobił, mógł bardzo dobrze zainwestować, mianowicie w swoją wiedzę. Stachu nie należał do ludzi głupich, a nieświadomych i szybko nauczył się pisać i czytać, co dało mu już dużą przewagę nad ludźmi, którzy tego nie potrafią. Stachu był tego dnia naprawdę w niebo wzięty. W końcu Stachu stwierdził, że czas przesłuchać jeńca i wyruszył z Wrocławia na swoje ziemię do Opola, gdzie właśnie tak uczynił. To, co usłyszał, wywróciło jego świat do góry nogami. Jeniec, którego przesłuchiwał, należał niegdyś do grupy Archiwalda i Eustachego i okazuje się, że wcale nie byli zwykłymi bandytami. Pochodzili z innego klanu, a napaść na jego rodzinę była skrupulatnie zaplanowana. Niestety nie wiedział, co i jak i dlaczego tak się dzieje, jakie były powody tego, no i niestety podczas przesłuchania zmarło mu się. Okazało się, że Archiwald i Eustachy pochodzą z rodu de Sudanese Tribesman, silnego rodu, jeżeli porównywać go do rodu Stacha i stanu, w którym teraz jest. Dodatkowo, gdyby złych wieści było mało, okazało się, że klan de Sudanese należy do królestwa Hamid Sultanate i atak na kogoś z rodu oznaczałby wypowiedzenie wojny całemu królestwu. Stachu nie był na to gotowy. Strasznie się zdezorientował i nie wiedział, co ma dalej robić. Musiał na spokojnie to przemyśleć i postanowić, co robić dalej. Jedno było pewne. Archiwald i Eustachy muszą zginąć z jego rąk. Eustachy był naprawdę wściekły, a gdzie można rozładować złość, jak nie na arenie? Postanowił dołączyć do trwającego turnieju i tym razem, ciachając każdego z wrogów, udało mu się go zwyciężyć. Zadanie Stacha zaczyna wyglądać coraz trudniej, coraz więcej wątków do niego dochodzi. Co przyniosą kolejne dni naszemu bohaterowi, dowiemy się w kolejnym odcinku.